Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Witkowski. Jestem doradcą do spraw nieruchomości w TM Grupo Inmobiliario. Dzisiaj znajdujemy się w kompleksie w Benidorm na Playa de Poniente, Sunset Sailors i dzisiaj pokażę Państwu nasze mieszkanie pokazowe w tym kompleksie. Sunset Sailors to kompleks zlokalizowany w drugiej linii plażowej przy Playa de Poniente w Benidorm, który składa się z dwóch wież i oferuje mieszkania z jedną, dwiema, trzema i czterema sypialniami. A teraz przechodzimy do naszej przestronnej kuchni, która jest wyposażona w meble dolne i górne, posiada również funkcję automatycznego zamykania i okap, zlewozmywak, a w mieszkaniach z trzema sypialniami znajdziemy również wygodną wyspę wyposażoną w szafki. A teraz przechodzimy do naszego przestronnego salonu połączonego z jadalnią, gdzie będziemy mogli spędzić miłe chwile z naszą rodziną i stąd również możemy wyjść na duży taras z przepięknymi widokami na morze. A teraz przechodzimy do głównej sypialni, która jest wyposażona w kompletną łazienkę, dużą szafę wnękową oraz posiada przestrzeń na duże łóżko, dwa stoliki nocne, preinstalację pod telewizor i stąd możemy również wyjść na duży taras z przepięknym widokiem na morze. Szafa wnękowa jest zupełnie wykończona oraz jest wyposażona w półki, wieszaki i szuflady. Główna łazienka jest zupełnie wykończona, wyposażona w kabinę prysznicową, dwie umywalki, lustro oraz podgrzewaną podłogę. A teraz zobaczymy drugą i trzecią sypialnię. Druga sypialnia również posiada zupełnie wykończoną szafę z szufladami i w tym przypadku umeblowaliśmy tą sypialnię jako biuro. Trzecia sypialnia posiada miejsce na duże łóżko bądź na dwa łóżka. Jest wyposażona również w dużą szafę wnękową, zupełnie wykończoną, która również posiada szuflady i duże okno z pięknym widokiem na morze. A teraz zobaczymy drugą łazienkę, która jest zupełnie kompletna. Posiada kabinę prysznicową, umywalkę, lustro oraz ogrzewanie podłogowe.
I na koniec pokażę Państwu pomieszczenie gospodarcze, gdzie będziemy mogli zainstalować pralkę i suszarkę. Wszystkie mieszkania posiadają kanałową klimatyzację ciepło-zimno oraz automatyczne rolety. Sunset Sailors to obszerny kompleks mieszkaniowy wyposażony w bogate strefy wspólne, takie jak trzy baseny, w tym jeden dla dzieci, dla dorosłych oraz grzany, trzy boiska, jedno do padla, drugie do tenisa, a trzecie jako multisport, saunę, siłownię, kids club, coworking, strefy zielone oraz dostęp do plaży za pomocą panoramicznej windy. Benidorm to jedna z najpopularniejszych destynacji turystycznych w Europie. Jest idealnie położony między morzem a górami, blisko dużych miast, takich jak Alicante i Walencja. Oferuje szeroką gamę usług oraz atrakcji turystycznych, takich jak parki rozrywki, pola golfowe, centra handlowe i bogatą ofertę gastronomiczną. Bardzo dziękujemy za poświęcony nam czas. Jeśli mają Państwo dowolne pytania, prosimy o kontakt. Do zobaczenia w Benidormie. Dziękujemy.